Optymalizacja. Temat na maturze, który jest bardzo często pomijany w szkole, a ma dwa ogromne atuty. Po pierwsze, jest wysoko punktowany, po drugie, zawsze się pojawia na maturze. Wiem, wiem, jest ciężki trochę, bo opiera się głównie na myśleniu abstrakcyjnym, tego słowa nie lubimy za bardzo, ze względu na to, że trzeba ruszyć głową trochę. Nie mamy wszystkiego na tacy w tych zadaniach, tam jest więcej tekstu niż tak naprawdę tego, co będziemy liczyć tak rzeczywiście. Ale przez te dwa atuty musimy znaleźć jakiś schemat, który by wykluczył trochę to abstrakcyjne myślenie, bo abstrakcyjne myślenie jest bez sensu. Po co się męczyć, jeśli można się nie męczyć po prostu. Więc zamiast tego abstrakcyjnego myślenia znajdziemy schemat. Ten schemat w tym roku wymyśliłem. Licząc z maturzystami, zauważyłem, że występuje pewna zależność, jeśli chodzi o tą optymalizację właśnie. Niestety nie jest to takie proste, że mamy jeden schemat, ponieważ w optymalizacji, jak przeglądałem wszystkie arkusze, występują trzy typy. Optymalizacja prosta, optymalizacja finansowa i optymalizacja geometryczna. Niestety to nie koniec, ponieważ jeden typ jest trudniejszy, a jeden typ jest łatwiejszy. Więc tutaj wchodzi trochę maszyna losująca, jeśli chodzi o prostotę tych zadań. Zhierarchizujemy sobie tutaj teraz tę trudność tych typów optymalizacji. To najprostszym typem będzie oczywiście optymalizacja prosta. Sama nazwa wskazuje prosta, tak? A najtrudniejszym będzie optymalizacja geometryczna i pośrodku będzie jeszcze optymalizacja finansowa, która jest taka... Jeśli chodzi o optymalizację, to w tym filmie już więcej o niej nie powiem. Chciałem po prostu Was trochę pocieszyć tym, że optymalizacja nie jest taka straszna. Wystarczy wyuczyć się schematu, chwilę mnie posłuchać, przećwiczyć kilka zadań i będziecie ją umieć. I będziecie mieć tak naprawdę 4 punkty w kieszeni. Jeśli chodzi jeszcze o punktację, to prosta ma mniej więcej 3 punkty, ale prosta tak naprawdę występowała tylko w maturach dodatkowych, czyli czerwcowych, sierpniowych. Nie występowała nigdy w majowej. Finansowa od 3 do 4 punktów, zazwyczaj są 4, ale też się raz zdarzyło, że było w ogóle... Była teraz taka sytuacja, bodajże na maturze, mojej oficjalnej maturze, pojawiło się zadanie, gdzie było w ogóle pytanie zamknięte o optymalizację finansową. No i potem pytanie wprost o wyliczenie jednego z tych kroków, które się zawsze liczy w optymalizacji. I razem się dostawało 3 punkty, więc też można dostać 3 punkty za finansową, a za geometryczną, słuchajcie, są zawsze 4 punkty. Czasem się zdarza, że może być za 5, ale to jest w starej formule, to było wątpię, że to się teraz jeszcze pojawi. Więc tak czy siak, dużo punktów, ale sami zobaczycie. Zapraszam Was do filmów. Każdy film będzie odpowiednio o optymalizacji prostej, finansowej i geometrycznej, więc zapraszam i widzimy się.